Mi novio me dejó después de diez años juntos y se casó con otra.
Rzucił mnie po dziesięciu latach i ożenił się z inną. Co tam notujesz? Jest ładniejsza, ma boski tyłek, pracuje.
Me metí en su casa.
Poszłam do niego. Wezwałaś policję? Potem do psycholożki.
Después me fui a la psicóloga. Me dijo, ¿no pensás que competís con otras mujeres?
Nie rywalizujesz z innymi? Wszystko jednego dnia?
Todo hoy.
Tak. Nie masz dość porównywania się do nich?
No, no compito yo.
Nie rywalizuję.
Si te va bien en el trabajo, le molesta.
Wkurza się, bo ci się układa w pracy.
Todo le molesta.
Kiedy twoja przyjaciółka bierze ślub, wychodzę za mąż.
Me cansa. Es espectacular que te cases. Es buenísimo.
Cudownie. Denerwujesz się.
A mí no me da envidia ningún casamiento, esto lo quiero dejar en claro.
Nie zazdroszczę nikomu ślubu.
Ay, Vicky. Vos siempre fuiste muy envidiosa.
Zawsze byłaś zazdrosna.
Pero desde que te dejó Dani, es imposible, gorda.
Ale odkąd Dani cię zostawił, jesteś niemożliwa. Gdybyś widziała to, co ja, nie dałabyś się tak traktować.
Es divino, Matías.
Matias jest boski. I ma czterdzieści lat i pracuje w barze.
Bueno, ¿y? Tiene cuarenta años y trabaja en una roticería.
Estás separada, ¿no?
Jesteś sama?
Estoy separadísima.
Samiusieńka.
¿Tu jefe?
Twój szef?
Sí. ¿Tu jefe?
Twój szef.
¿Vos le pusiste like a todas mis fotos con Bruna?
Polubiłaś wszystkie moje zdjęcia z Bruną?
¿Te espero en casa?
Zaczekać na ciebie? Jako pannie będzie jej lepiej.
Soltera va a estar mejor. Los hombres son un lastre. Quiero tener lo que me dijiste vos, lo del feminismo.
Chcę mieć to, co mówiłaś o feminizmie.
Esa gran mujer atrás de ese gran hombre.
Wielka kobieta za wielkim mężczyzną. Na dzisiaj koniec.
Bueno, hoy vamos hasta acá.
Chcesz coś powiedzieć?
¿Querés decir algo más?
Idź do diabła.
Siéntate la Amanda. Te abro.
Otworzę ci.